To ćwiczenie pokazała mi mistrzyni Polski fitness, pytając się, co mogę zrobić, żeby poprawić troszeczkę obłe, żeby ten zarys na plecach się polepszył. Poradziła mi zrobić takie właśnie ćwiczenie pojedynczo na każdą rękę. Tak jak widzieliście, w fazie ekscentrycznej rozciągamy fajnie plecy, nie puszczamy do końca. W fazie koncentrycznej prowadzimy uchwyt w stronę klatki piersiowej, a łokieć wyprowadzamy poza plecy, tak jakby na bok i dopinamy dobrze właśnie mięśnie obłe. Troszeczkę też pracują najszersze mięśnie pleców, ale przede wszystkim obłe przy takim właśnie ruchu. Przed okresem właśnie takim startowym, redukcyjnym jest to bardzo dobre ćwiczenie, bo nie trzeba używać dużych ciężarów, a fajnie właśnie, tak jak powiedziałem, rozciąga mięśnie i fajnie je spina. Ten zarys cały tych pleców bardzo się polepsza. No i łatwo uderzyć właśnie, tylko pamiętajcie, zawsze trzeba dobrze łączyć swój mózg ze swoimi mięśniami. To jest śmieszne, ale naprawdę musicie czuć to, co ćwiczycie, bo nieważne jest taki trening, bez sensu jest taki trening, gdzie ćwiczycie coś, a wszystko wchodzi, nie? To jest totalnie bez sensu. Także pamiętajcie, że lepiej dać troszeczkę mniejszy ciężar, a bardziej skupić się na technice, a później możecie sobie dowalić ciężar, kiedy będziecie już tą technikę mieli. Także jak zwykle polecam i do zobaczenia.